Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj mam dla Was dwie zdrapki irlandzkie, jedną krzyżówkę za trzy euro, jedną zdrapkę za dwa euro. Ja tutaj sobie zrobiłam taką świąteczną, gorącą czekoladę razem z miętowym cukierkiem w środku. I zabieramy się za zdrapywanie. Krzyżóweczka na pewno troszkę czasu mi zajmie. Także życzę Wam miłego oglądania i zapraszam. Ale może sobie zaczniemy zdrapywać od tej małej zdrapeczki, którą tak strasznie męczę, bo ją bardzo lubię. Ona mi fajne wygrane tam przynosiła, ale ostatnio się zbuntowała. Szukamy takich liczb jak dziewięć i czternaście. No i zobaczmy, czy tutaj coś będzie. osiemnaście nie ma, siedem nie ma, dwanaście, osiem. No niestety. O, jest dziewięć, jest dziewięć. Tutaj jest wygrana. dwa euro. Czyli ta zdrapeczka przynosi mi zwrot. I teraz zabieramy się za krzyżóweczkę. Pierwsze literki, których szukamy, to R i W. I już widzę R. R to jest literka, która jest w gwiazdce, a gwiazdka w przypadku wygranej podwaja nam wygraną. Jeśli po prostu te słowa wygrywające, jedno ze słów wygrywających ma gwiazdkę, to wygrana jest podwojona. I szukamy jeszcze W. Tutaj. Dalej M i O. M tutaj. No i to chyba tyle. Jeszcze tutaj jest O. D J.
No, coś słabo jak na razie. C i F. K i Q. Hmm, słabiutko. No ale jeszcze trochę tych literek jest. Y, I, X, A. No w tej akurat krzyżówce z samogłosek przydałaby się E, bo jest dużo E. Zazwyczaj A jest taką samogłoską kluczową, ale tutaj akurat nam nie mamy tej A za dużo. Ok, dalej patrzmy. H i Z. G, N.
Literka T. No ale niestety już, już widzę, że ta krzyżówka raczej nam tutaj wygranej nie da. O, jest jedno słowo. Są dwa słowa. Są dwa słowa, więc jest jeszcze mała, mała szansa, ale jest. Jest jeszcze mała szansa na wygraną. Zobaczmy sobie to ostatnie U. No chyba, chyba raczej nic nam się tutaj nie urodzi w tej krzyżówce. Także ja sobie tą krzyżóweczkę sprawdziłam jeszcze na szybko, ale ja tutaj niestety nic nie widzę. Są dwa słowa, ale nie widzę więcej, chyba że wy coś widzicie, bo czasem jest tak, że ja czegoś nie widzę, a widzowie dostrzegają i ja wam bardzo dziękuję za to, że zwracacie uwagę na takie rzeczy, bo ja to <laughs> czasem jestem ślepa. Ale tutaj raczej chyba nic się nie wykluje. Za to ta druga zdrapeczka przyniosła zwrot, więc dzisiaj tak skromnie. Tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i zapraszam Was na kolejne odcinki Zdrapmasowe. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie jakiś fajny komentarz, łapkę. No i zapom- nie zapomnijcie <laughs> subskrybować kanału, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Yy, Także to na tyle z mojej strony. Jeśli lubicie gorącą czekoladę, to polecam Wam wrzucić sobie do niej e, miętowego cukierka, bo naprawdę przybiera super smak, taki miętowy posmak. Ja sobie zawsze tak przyrządzam na święta z tymi właśnie lizakami mikołajowymi. Polecam. A na dzisiaj to już wszystko. No i co? Do jutra. Mam nadzieję, że znowu się usłyszymy na moim kanale. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Pa!